Najwydajniejsza expiarka na serwery SMP. Oto wszystkie potrzebne przedmioty do wybudowania expiarki. Kopiemy pomieszczenie o wymiarach 9 na 9 na 11. Następnie stawiamy kolumnę na środku. Rozlewamy wodę i niszczymy bloki, które zostały niezalane. Budujemy miejsce do zabijania mobów. Stawiamy tabliczki. Niszczymy bloki na krańcach wody. Podmieniamy cobblestone tyloma spawnerami, ile mamy. Gotowe. Nie zapomnij użyć miecza z szerokim ostrzem 3, aby zwiększyć efektywność.